Podążacie naszymi śladami. To piękne, że możemy taki kontakt utrzymywać tutaj z Państwem. Gorąco zapraszam na koncert siedemnastego września tu przy fontannie. Mamy nadzieję, bo mamy układy tam na górze, że ta pogoda będzie o godzinie szesnastej. To jeszcze w miarę będzie widno i ciepło zamówione. Dzisiaj jest naszym gościem jako gospodarz miasta pan prezydent Andrzej Sitnik, który kocha się dawno w seniorinkach, kochani Państwo. I dlatego dzisiaj powiedział, że musi coś do nas powiedzieć.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. No jakich nie kochać? Pani prezes, taki koncert, takie spotkania. Ja bym sobie i myślę, że wszyscy Państwo życzył tyle inwencji, tyle zaangażowania, tyle pomysłów, co nasz zespół Seniorynki i kapela oczywiście. Kolejny temat. Chciałbym, żebyśmy wszyscy, korzystając i czerpiąc z tej energii, z tej miłości, z tego ciepła, które kieruje do nas zespół Seniorynki, korzystali, bo tak jak powiedziała pani prezes, a w zasadzie, nie no, patrząc na taką dziewczynkę, to muszę powiedzieć Jadzia, a nie tam pani prezes. To, co nam powiedziała, że seniorinek nie ma w kolejce do lekarzy, nie ma w kolejce do aptek. I życzę tego nam wszystkim jak najdłużej. Dzisiaj serdecznie dziękuję. Dziękuję również zespołowi z Chodowa, a szczególnie dziękuję pani prezes i całemu zespołowi za to, że przybliżyli nam kulturę innych narodów. A kolejny temat. Chciałbym, żeby wszyscy ci, którzy mogą oddziaływać na nas, prowadzili taką politykę, jak zaprezentowała to nasza Jadzia, że niebo jest jedno dla wszystkich. I tego się trzymajmy, a teraz udowodnijmy, że jesteśmy po kolacji. Zespół Seniorynki.
Popatrzcie Państwo, jak nie kochać takiego prezydenta? Oprócz tego, że daje kasę, wspomaga, to jeszcze takie piękne różyczki. Właśnie, o widzę, witamy pierwszego pana tutaj do tego koszyczka. Tak, proszę sobie przesunąć to i wejść. O tak. I do koszyczka pieniążek i cukiereczka. Kto ma z Państwa życzenie? Tu jest koszyczek drugi, tu zbieramy. Dzisiaj może być bardzo dużo, może być bogata kasa. Seniorinki na pewno spożytkują y, te pieniążki na szczytny cel, jak Państwo wiecie, bo te stroje i to wszystko, mimo pomocy miasta, one nie pokrywają kosztów, to przecież chyba wiadomo. Następny koncert również w nowej odsłonie, bo i temat inny. Ja z całego serca dziękuję Państwu za możliwość spotkania. Kłaniam się przed panem prezydentem i dziękuję za obecność, bo dla nas jest to wyróżnienie kolejny raz, że możemy gościć pana prezydenta. Dziękuję bardzo, miłego wieczoru i do zobaczenia. Wojtusiu, kochamy cię.